Witam czwarty, czwarty dzień turnieju. E, muszę go zagrać naprawdę na totalnym speedzie, bo za dwadzieścia minut muszę odebrać dziecko z przedszkola. Mm, Także, także nie ma tutaj co zastanawiać. Biorę mój klasyczny, sprawdzony skład i, i lecę z atakami. Nie będzie tutaj raczej kombinowania. Siła ognia i, i tak to musi po prostu wejść. No tutaj przeciwnik jest dosyć e, słabawy na początek, bo mamy tutaj Zarolę, która ma normalnie szybką manę, czyli ona tutaj wiele nie zyskała. Jest tutaj Bucior, więc tutaj Williama by się przydało zabrać do składu, no ale nie mam go, więc teraz już nie ma co nad tym za bardzo dywagować. Felton mi zabierze zaraz prowokację. Albo i nie. Udało się pierwszego ściągnąć. No tak, nie mógł wziąć prowokacji, jak, jak jest Joukahainen ma te statusy blokujące narzucone. Niestety krzew opada, ale to nie jest jakiś duży problem, z tego względu, że zaraz będę gościa kończył. Dużo fioletów, też to zauważyliście, pisaliście mi, że, że mnóstwo fioletowych klocków jest na planszy. Nie wiem, dlaczego tak jest, po co blokują mm, jakiś kolor, żeby potem chwilę później plansze były całe w tym właśnie kolorze. Jest pierwsza wygrana. Ok, kolejny jest taki przeciwnik. Zielony tank, więc ja zaryzykuję waszym sposobem i zagram sobie tym buciorem i bagregiem, tylko jest problem taki, że nie mam do nich ani oddziałów, ani talentu, więc nie wiem, czy oni są w stanie wytrzymać to. Tak czy inaczej może się uda, albo się nie uda. Raczej się nie uda, ale no zobaczmy. Tutaj wiadomo, że kluczowe będzie też, żeby odpalić Joukahainena. Może załaduję moje czerwone karty teraz. Nie mam Joukahainena i nie ma na to szans, żeby był, więc biję teraz tak jak jest.
W sumie chyba zaczę- powinienem zacząć od buciora, tą suszę by nałożył. No i nie ukrywam, że chciałbym tą prawą stronę, kurczę, ściągnąć. Tylko chyba wpierw pójdę po wesołka jeszcze. Raz. Tylko tak, czy go odpalać teraz, czy po... Odpalę go dopiero po nim, po generale. O matko. Skąd on ma takie obrażenia? No także jest po walce. Może ten wasz sposób się sprawdza z tym buciorem i bagregiem, ale trzeba mieć po pierwsze pewnie ta, te oddziały na te karty, a po drugie jakieś przebicia. Bez przebić to się poskładali jak domki. Tak jak mówię, nie mam czasu za bardzo grać tego turnieju i nie widzę tej nadziei na to, żebym miał go ugrać. Ja spróbuję tylko tego buciora gdzieś tam ściągnąć i... No i chyba trzeba uciekać. No, czerwone wyschły. Nie to, żeby było jakieś żeby, żeby ich było strasznie dużo od początku gry, ale totalnie teraz już wyschły. No dobra, jeszcze chwilę walczymy. Szkoda, że on tylko odwołuje wzmocnienia, bo jakby wszystko odwołał, to bym był mega szczęśliwy. Dobra, ostatnia szansa na zabicie buciora. Nie udało się. Lecimy dalej. Ok, spróbujemy tym składem znowu. Nie ma wesołka, może być łatwiej. I o dziwo jest siedem na start i to od razu na, nawet. To też w ogóle są cuda na, na patyku.
Takie rzeczy się nie zdarzają zbyt często. A na pewno nie na moim koncie. No i dobra, no i tutaj jest prosta wygrana. Faktycznie jakby ten skład był czerwony na, na przebiciach, to by mógł robić tutaj mega, mega robotę. Hm, no i diament fioletowy na start, którego nie potrzebujemy. Co to chętnie wezmę te czerwone siedem znowu. Tak naprawdę tutaj żadna strona nie jest groźniejsza, ani prawa, ani lewa, więc pff, nie wiem, będę bił tutaj. Hm. Nie wiem co dalej. Mam obniżony atak, ale to nie szkodzi aż tak. Okej, to powinno już rozwiązać sprawę. O ile bagrek przeżyje, przeżył. Weszło tam jakieś odrodzenie. Okej, chyba już jest po wszystkim, tak. dziesięć minut na jedną walkę. No i tutaj potrzebuję co? Też chyba zagram tymi czerwonymi, w sumie co mi szkodzi. Nie ma tutaj takiego mocnego uderzenia w kolor, że no, takiego wiecie, żeby, żeby mi nie wiadomo co narobił. E, więc mogę sobie pozwolić na granie bez krzewo. Chyba, mam taką nadzieję. A czy mogę, to się zaraz okaże. Ok, teraz tak. Ok, ja nie zadaję w ogóle żadnych obrażeń.
Więc nie wiem, czemu ten clown mnie aż tak porobił. Skąd aż taki mocny ten def? Hm. No co, pójdę po te cztery. Albo nie, pójdę w wombo combo. Odpalę ten diament. Nie wiem. Trochę nie spodziewałem się takiego oporu. Dobra. Wygląda na to, że się uda ta walka znowu. Szkoda, no nie wiem, no może znajdę te przełamania dla nich. Głównie skupiłem się na kartach eventowych. One raz są zrobione i już na każdym evencie gram wysoko. No ale może faktycznie czas zrobić kilka kart na turnieje. Batman. Ciekawe, czy Batman to jest Polak. Nie, nie jest to Polak. Szybki przegląd jeszcze na koniec. Top sto w poszukiwaniu Polaków. Numep czy Namep, nie wiem, ale, ale twardo w tym top sto jest. Myślę, myślę, że z niego nie wypadnie, więc super. O, jest Browar z mojego sojuszu, też rewelacja. Brawo, chłopaku. Eee, I co dalej? Kogo mamy jeszcze dalej? Ja dzisiaj gram dosyć późno, więc może szansa, że więcej osób zagrało. I jak to wygląda? No tak to wygląda, że, że na chwilę obecną, na godzinę dwunastą, no mamy jeszcze Szwajcera. E, też Cię pozdrawiam, chłopaku. I, i mamy tutaj trzy osoby w takim razie w top sto z naszymi przypinkami, z naszymi polskimi korzeniami. I no co, no, no trzymam za was kciuki. Dajcie tam z siebie wszystko. Ja delikatnie wierzę, że może mi się w jednym procencie uda utrzymać, ale to naprawdę musiałbym jutro maks jedną porażkę mieć, a najlepiej to wcale. A na pewno nie, na, nie za zero porażka. Także no nic. Widzimy się jutro. E, oczywiście postaram się tak do godziny dwunastej wrzucić rady na wyspę. Przez to, że oni zmienili tą, tą wyspę z piątku na czwartek, to moje rady tak nie do końca wam się przydadzą, ale może na kolejną wyspę tą za miesiąc już tak. E, no to nic. Dajcie znać, jak wam idzie turniej. Trzymajcie się.